Cześć wszystkim. Maciej na nadawaniu. Byłem z tamtej strony tego pola, tam gdzie wychodziły te wszystkie fanciory. Powiem wam, chodziłem półtorej godziny i no nic nie było, kompletnie żadnych sygnałów. I mówię, że wezmę się, przejdę na drugą stronę pola. Może sobie wejdę gdzieś do lasu. I kurde, znalazłem super miejscówkę. Znaczy super, na tym samym polu. Patrzcie, co trafiłem. Pierwszy strzał dzisiaj. I zaczynam od sreberka. Jeden silwer grosik, tysiąc osiemset trzydziesty dziewiąty, Mennica A, Berlin. Z tej strony tak się prezentuje Fryderyk Wilhelm trzeci, König, król piąty Prus. Zajebiście! Dobra, od razu, od razu lepiej. No to dobra, to sobie tuptam tutaj. Nie idę do lasku. Chociaż zobaczymy. <laughs> Bo może tu jest jedna, jedna monetka. Kurde, wyskoczyła tylko i nic więcej nie będzie. Dobra, tuptam dalej. Dalej na tej samej części pola, gdzie sreberko. Teraz wyskoczyła taka fajna spinka do włosów. Na środku mamy gałązkę z liściami dębu. Tak się prezentują, ale ręce mi latają. Zmniejszaj się. Z drugiej strony spineczki. Zapinki niestety nie ma, ale ucho i przegubik jest. Tutaj miałem zacząć od tej strony. Dobra, eleganciaro. No to idziemy dalej. Katastrofa, moi mili. Się kanar skrzydełko zgubił. Nic. A weźmiemy taśmę. Będzie jak nowy.
Łamał się ten dynks, co trzymał wkrętkę metalową. Nic jeszcze mam. Mogę sobie godzinkę pochodzić. Szkoda mi wracać, kurde. Sreberko wpadło. No to trzeba pochodzić. Ale przynajmniej znalazłem sobie miejsce, od którego będę mógł zacząć następny film. Na pewno będzie dogrywka, bo zbyt dużo czasu postradałem na początku. Tam dłużej chodziłem, jak półtorej godziny. Masakra była. Ale teraz też zaczynają wychodzić, kurde, jakieś większe gabaryty. Patrzcie jakie. Nie wiem co to, czy to był jakiś hak, czy może coś, coś mniejszego. Tutaj, kurde, jakieś takie coś. Jakby yy, wałek jakiś wieloklinowy. Albo coś innego. Cholerka wie. Dobra, nieważne. Biorę się za, za naprawę wykrywacza i widzimy się za chwilę. Piękny, ładny, ergonomiczny. Kurczę, leży na łokietku jak ta lala. Nowy design. Super jest. Zawsze się śmiałem, że kurde Amerykanie zbudowali swój kraj na taśmie, ale bez taśmy ani rusz. Sami widzicie. Dobra, <laughs> nie wydurniam się, idziemy dalej. Pokazał się kolejny fancik. Powiem wam, sygnał był kiepski, kompletnie śmieciowa, totalna, nie? Ale teraz tak, <laughs> bo ja pokazał się fant z fantów niebezpiecznych. Tak niektórzy sądzą. Widzisz, Sławciu? Klamra. Ale dosłownie powiem tobie, że mogłaby być to klamra współczesna. Ja nic z nią nie robiłem. Ona chodzi i działa, funkcjonuje. Funkcjonuje tak, jak napis, który na niej widnieje. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Napis to jest prima. Prima sort dosłownie. Ale kiedyś mieli fantazję, umiejętności i chęci. Klamereczka jakieś ozdoby tutaj ma. Widzicie? Super fancik. Ale tak jak ja wam mówiłem, ja takie rzeczy zostawiam. Dobra, lecę dalej. Chyba mamy następne srebereczko. La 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 la. Widzicie?
Ale będzie zniszczona niestety chyba. Leży, kurde. Ule zajebista. <laughs> Dwunasta część talara. Ale patrzcie. tysiąc siedemset czwarty. Ale strzał. Jak dobrze, że ja tu przyszedłem. Piękny jest. tysiąc siedemset sześćdziesiąty czwarty. Ale sobie leżał na wierzchu. Pozdro Iwan. Dwunastki też mnie kochają ostatnio. Poczekajcie, wezmę trochę wody. Szczoteczkę mam i wodę mam. Wezmę trochę, oczyszczę i wam pokażę. Pozdro Iwan, ty ostatnio też nakosiłeś dwunasteczek. A zresztą, gdzie mi tam do ciebie się równać z twoimi sreberkami. Ale u mnie też coś się dzieje. Super. Myślałem, że ten grosik, kurde, na ten, na podpuchę i ta, i ta spineczka. No ale jeśli chodzi o to pole, to nie można tutaj mówić o, o żadnej podpusze. Zarąbiste jest. Dobra, czyszczę i patrzymy. Dobra, jestem. Niestety nic więcej nie dało się, się zrobić. Tak on wygląda. A z drugiej strony dropsimy go. Taki trochę wycieruszek. Ale tam marudził nie będę. Chyba że to jest jakiś znowu e, z innego księstwa niemieckiego, tak jak tamten, co to było? Hessen Kaiserslautern? Ja nie pamiętam tego silbergrosika, co tam wcześniej znalazłem. No nic, jest dwunasteczka, sreberko, drugie, stare. Nie pamiętam dawno takiego wyjścia. Elegancko. Zasuwamy dalej. Kolejny pieniążek. Elegancko, że wpadł. Ta piątka z Cesarstwa Niemieckiego strasznie wyślizgana, kurde. Dosłownie jakby ją ktoś polerował. Na godzinie trzeciej mamy datę tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty. Z drugiej strony tak się prezentuje. Piąteczki chyba yy, niezbyt często mi wpadają.
I ten orzeł cesarski jakiś taki inny mi się wydaje. A może to jakaś moja paranoja ubzdurana. No nic, sprawdzę sobie, ale super, pokazał się pieniądz, jest elegancko. Ale powiem wam, że wyskakuje tyle gwoździ, że się w głowie nie mieści. Włączyłem sobie na almetal i kopię wszystko jak leci, bo tamta klamereczka też tak waliła. Ale mówię, dawno się tyle różnych e, złomiksów nie nakopałem. No i dawno nie trafiłem dwóch sreberek. Nie wiem, chyba jeszcze nigdy nie trafiłem dwóch sreberek. Super wyjście. Wyjście petarda! <laughs> Jak to mówi Adi. Pozdro Adrian. No, dobra. Jest pieniążek. Idziemy dalej. Kurczę, teraz znalazłem armatę z brązu. Patrzcie, jaka lufa. <laughs> Żartuję. Nie wiem, kurde, co to jest. Kiedyś też coś takiego znalazłem. Też to było połówką. Nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Szkoda, że nie armatka. <laughs> Dobra, idę dalej. Ale za chwilę będę już kończył. Kurde, dzisiaj same przypadłości. Wykrywacz się popsuł. Coś mi się z kolanem teraz stało. Jak chodzę tutaj po tym, po tym piachu, to tak niezbyt komfortowo się czuję. Coś mi nogę sobie, kolano z boku mnie boli, no. Zrobiłem sobie kuku. Dojdę do góry, zejdę, wejdę i będę kończył. Jestem tak nagrzany na te sreberka, że się w głowie nie mieści, a nie chcą wychodzić. Ale nic, mówiłem, wyjście super. Lecę dalej. Dobra, będę kończył. Pokazał się ostatni fantior. Co prawda perelek, ale niech mu będzie. Jemu też należy się uwaga. Co prawda zajazd totalny, spuchnięty, aluminiowy. Daty chyba, chyba nie doświadczymy. No nie, nawet nie pamiętam, nawet nie powiem wam, jaki to nominał. pięć groszy, coś w tym stylu. Dobra, kończę na dzisiaj. Ten sup-, to super wyjście. Rzadko się zdarza takie emocje mieć i takie szczęście.
Co prawda tam chyba śmiechu Dicka Wredniaka nie było, ale u mnie to nie wiadomo, to jest taki ruch bezwarunkowy. <laughs> No, dobra. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego filmu. Pa!